Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie możemy rozważać Słowo Boże. Jest dla mnie ogromną radością to, że wzrasta, co prawda pomału, ale wzrasta grono słuchaczy, tych, którzy subskrybują kanał. Jeżeli dzisiaj jesteś tutaj pierwszy raz i jeszcze tego nie zrobiłeś, proszę Cię bardzo, zasubskrybuj mój kanał Mocny Fundament i zaznacz opcję wszystko, tam gdzie jest dzwoneczek, żebyś był na bieżąco z każdym jednym materiałem, który ukaże się na moim kanale. A, a według tego, co regularni odsłuchujący piszą, na tym kanale znajdują się bardzo wartościowe filmy. Więc jeżeli nie chcesz, żeby którykolwiek z nich Cię pominął, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, zostaw jakiś komentarz, łapkę w górę, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co tutaj będę wrzucać. Dzisiaj natomiast będziemy rozważali temat związany z tym, czy krzyż Jezusa zakończył plan zbawienia. Skąd taki temat? Otóż e, dzisiejszy świat chrześcijański, zwłaszcza protestancki, e, śmie twierdzić, iż Jezus, e, umierając na krzyżu, e, zakończył całkowicie plan zbawienia, wypełnił wolę Ojca i teraz jedyne, co musisz zrobić, to w Niego uwierzyć i wystarczy, że uwierzysz i nieważne jak będziesz żył, ważne, że wyznasz swoimi ustami, że Jezus jest Panem i będziesz zbawiony. No tak przecież nawet Biblia mówi, tak? Ale czy nie jest to zbyt płytkie zrozumienie Bożego Słowa? Czy nie jest to bardzo takie rażące wręcz uproszczenie? Krzyż Jezusa jest bardzo ważny, on powinien być w centrum naszego życia. Sam apostoł Paweł napisał kiedyś takie słowa, że on postanowił niczego więcej nie umieć ponad Jezusa Chrystusa i to tego ukrzyżowanego. Więc krzyż powinien być w centrum chrześcijańskiego życia, w centrum Kościoła, w centrum codziennego postępowania, w centrum studium biblijnego. Niemniej jednak krzyż nie był końcem wszystkiego, był tylko pewnym etapem. Żeby zrozumieć, co mam na myśli i żeby przekonać się o tym, że nie głoszę tutaj żadnej herezji, tylko mówię prawdę, musielibyśmy przestudiować cały list do Hebrajczyków, między innymi, bo fragmentów jest więcej, nie tylko w tym liście, ale dzisiaj właśnie skupimy się wyłącznie na liście do Hebrajczyków i tam dosłownie kilka fragmentów sobie przeczytamy, żeby wykazać, że jednak krzyż nie jest końcem wszystkiego. W drugim rozdziale listu do Hebrajczyków, Czytamy takie oto słowa. Skoro zaś dzieci, w sensie wierzący, tak? Ci, których wykupił, skoro zaś dzieci mają udział we krwi i w ciele, więc i on również miał w nich udział, aby przez śmierć zniszczyć tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby wyzwolić wszystkich tych, którzy z powodu lęku przed śmiercią przez całe życie byli w niewoli. Bo przecież ujmuje się on nie za aniołami, lecz ujmuje się za potomstwem Abrahama. Według listu do Galacjan potomstwem Abrahama są wszyscy, którzy uwierzyli w Chrystusa. Jesteśmy dziećmi Abrahama według wiary. List do Galacjan, trzeci rozdział, wersety dwadzieścia sześć po dwadzieścia dziewięć. Dlatego musiał we wszystkim upodobnić się do braci, aby mógł zostać miłosiernym i wiernym arcykapłanem przed Bogiem dla przebłagania go za grzechy ludu. A że sam przeszedł przez cierpienia i próby, może dopomóc tym, którzy przez próby przechodzą. Więc tutaj jest wyraźnie powiedziane, że Jezus musiał stać się człowiekiem. Nie tylko po to, żeby przezwyciężyć diabła i jego moc, co jest słusznie podkreślane przez wielu protestanckich braci i siostry, ale został również zabity na krzyżu po to, żeby zwyciężyć śmierć, żeby zmartwychwstać. Apostoł Paweł w piętnastym rozdziale pierwszego listu do Koryntian mówi, że śmierć Chrystusa bez jego zmartwychwstania nie miałaby kompletnie żadnego znaczenia, bo to by oznaczało, że jesteśmy nadal w swoich grzechach, więc krzyż bez zmartwychwstania nie ma znaczenia. Tak pisze apostoł Paweł. Natomiast to, że Chrystus mógł zmartwychwstać, świadczy o tym, że ofiara została przyjęta. I każdy grzesznik, który zdecyduje się polegać na zasługach zastępczej ofiary Chrystusa i jego przelanej krwi, może mieć gwarancję zbawienia i życia wiecznego. Ale gdyby Chrystus zmartwychwstał i nic więcej, to też by to nie miało wielkiego znaczenia. Dlaczego? Dlatego, że, tak jak tutaj czytamy, Jezus musiał stać się miłosiernym i wiernym arcykapłanem dla przebłagania Boga za grzechy ludu. Um, no musielibyśmy tutaj dosyć dużo przestudiować tego, ja tylko wspomnę, że w Starym Testamencie była ustanowiona służba ofiarnicza i tam arcykapłan był tym, który pośredniczył pomiędzy Bogiem a ludźmi za pomocą krwi, która była wnoszona do świątyni po zabiciu ofiary. I dopiero kiedy krew była wnoszona do świątyni, ta krew miała moc oczyścić z grzechu. Kapłan na podstawie tej krwi wstawiał się przed arką, przed obliczem Bożym i dokonywał przebłagania.
Nie inaczej jest i tutaj. Chrystus wstąpił do niebiańskiej świątyni po to, aby na podstawie swojej krwi wstawiać się jako jedyny pośrednik pomiędzy Bogiem a ludźmi za grzeszną ludzkość. Gdy przyjmujesz zasługi ukrzyżowanego Zbawiciela, Chrystus na mocy przelanej krwi na krzyżu wyjednuje ci łaskę, zapewnia ci Bożą przychylność. Jest napisane w czwartym rozdziale tego samego listu. Będę mówił tylko rozdziałami, żeby nie mówić w kółko. Czwarty rozdział, list do Hebrajczyków, piąty, dziesiąty i tak dalej. Jeżeli będę zmieniał księgę, to o tym poinformuję, tak? W czwartym rozdziale, w wersecie piętnastym i szesnastym czytamy, może od czternastego do szesnastego. Mając więc wielkiego arcykapłana, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trzymajmy się mocno wyznania. Nie mamy bowiem arcykapłana, który by nie mógł współczuć ze słabościami naszymi, lecz doświadczonego we wszystkim, podobnie jak my, z wyjątkiem grzechu. Przystąpmy tedy z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Więc Biblia stwierdza wyraźnie, że Jezus jest arcykapłanem, Jezus jest pośrednikiem pomiędzy Bogiem a ludźmi i dzięki temu możemy z ufnością przystępować do tronu łaski. To dzięki Jego pośrednictwu, nie tylko samej ofierze, ale dzięki temu, że jako arcykapłan na mocy swojej krwi wstawia się za nami, możemy przystąpić z ufną odwagą do tronu łaski. Tak jest napisane. E, tak samo, mm, tak samo jak w dziesiątym rozdziale na przykład jest powiedziane. E, w wersetach od jeden do czterech czytamy. Albowiem zakon, zawierając w sobie tylko cień przyszłych dóbr, a nie sam obraz rzeczy, więc to, co się działo w starotestamentowej świątyni, było tylko zapowiedzią, było pewnym symbolem, nie było samym obrazem rzeczy, nie było rzeczywistością, tak? Nie może w żadnym razie przez te same ofiary nieprzerwanie składane rok w rok przywieść do doskonałości tych, którzy z nimi przychodzą. Bo czyż nie zaprzestano by ich składać, gdyby ci, co je składają, nie mieli już żadnej świadomości grzechu, gdy raz zostali oczyszczeni? Przeciwnie, one właśnie przywodzą na pamięć grzechy co roku. Jest bowiem rzeczą niemożliwą, aby krew wołów i kozłów mogła gładzić grzechy. Więc cały system ofiarniczy w Starym Testamencie miał na celu przypominać grzeszność i to, że trzeba przyjść do świątyni, wyznać swój grzech i następnie doznać oczyszczenia. Zauważcie, że grzesznik, gdy przychodził złożyć ofiarę, nie był oczyszczony.
Gdy składał rękę na ofiarę i wyznawał swoje grzechy, nie był oczyszczony. Gdy ofiara ginęła i jej krew była zbierana do misy, grzesznik nie był oczyszczony. Oczyszczenie następowało dopiero wtedy, kiedy arcykapłan krew ofiary wnosił do świątyni i tam nią kropił i tam dokonywał przebłagania. Skoro czytamy o tym, że Jezus jest naszym arcykapłanem, który wstawia się za nami za pomocą swojej krwi, to gdzie On wchodzi? Gdzie się wstawia? Dziewiąty rozdział listu do Hebrajczyków, dwudziesty czwarty werset do dwudziestego szóstego. Albowiem Chrystus nie wszedł do świątyni zbudowanej rękami, która jest odbiciem prawdziwej, symbolem, ale do samego nieba, aby się wstawiać teraz za nami przed obliczem Boga. Czysty, klarowny werset. I nie dlatego, żeby wielokroć ofiarować samego siebie, podobnie jak arcykapłan wchodzi do świątyni co roku z cudzą krwią, gdyż w takim razie musiałby cierpieć wiele razy od początku świata. Ale obecnie objawił się on jeden raz u schyłku wieków dla zgładzenia grzechu przez ofiarowanie samego siebie. Taka drobna dygresja. Ten werset, który przed chwilą przeczytałem, przeczy w ogóle całej em, zasadności e, tak zwanej mszy świętej, która jest literalnym powtórzeniem e, ukrzyżowania Chrystusa, tak przynajmniej twierdzi Kościół Rzymski. E, natomiast tutaj jest powiedziane, że Jezus nie składa się po wielokroć, tak jak arcykapłan co roku przychodził z ofiarami. Złożył jedną ofiarę za grzech całej ludzkości i więcej nie trzeba. Ale gdzie za pomocą tej ofiary wstawia się za nami? Gdzie tą krew przedstawia? W samym niebie, przed tronem Bożym. I tak długo jak arcykapłan jest w świątyni, tak długo możemy przyjść, wyznawać swoje grzechy i doznawać pojednania z Bogiem. Możemy być pewni tego, że gdy przystąpimy do tronu łaski, wtedy Bóg oczyści nas i zaakceptuje w Chrystusie. Niesamowite, prawda? A zatem krzyż jest bardzo ważnym elementem planu zbawienia. Jest centrum planu zbawienia, ale nie jest końcem planu zbawienia. Dlatego, że Chrystus poprzez krzyż wywalczył sobie prawo do tego, żeby stać się naszym miłosiernym i wiernym arcykapłanem, jedynym pośrednikiem pomiędzy Bogiem a ludźmi. I poprzez swoją krew Daje nam pewność zbawienia i Bożej akceptacji. Nadejdzie jednak taki czas, o czym informuje nas Księga Objawienia, ósmy rozdział, gdy arcykapłan wyjdzie ze, ze swojej świątyni. Chrystus wyjdzie z nieba. Po co? Żeby dokonać sądu. Tak jak arcykapłan wychodził z miejsca najświętszego i każdy, kto nie pojednał się z Bogiem, miał być wytracony z ludu. Tak Chrystus przyjdzie już nie jako arcykapłan, ale jako Król Królów i Pan Panów, żeby oddać stosowną zapłatę każdemu, zarówno tym, którzy go przyjęli, jak i tym, którzy go odrzucili. Po której stronie ty się znajdziesz? I czy nie jest to cudowne, że Bóg każdemu z nas daje szansę poprzez arcykapłańską służbę swojego Syna Jezusa? Jest jeszcze szansa. Dziś, kiedy usłyszysz Jego głos, nie zatwardzaj swojego serca. Póki jeszcze możesz, przyjdź do świątyni przez swojego pośrednika i oddaj Bogu swoje serce. Zrzuć z siebie balast swoich grzechów, a znajdziesz ukojenie i poczujesz się zaakceptowany i kochany. Bóg tego chce dla ciebie, chce tego dla mnie i dla każdego człowieka. Nie zwlekaj. Skorzystaj z tego już dziś. Pomódlmy się. Ukochany Panie i Boże, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Tobie za to, że dzisiaj mogliśmy przestudiować ten temat. Dziękujemy Ci, Panie, za krzyż Chrystusa, za Jego męki, za Jego przelaną krew. Ale dziękujemy, Panie, że nie wszystko skończyło się na krzyżu, ale że Ty, Panie, zmartwychwstałeś, że Twoja ofiara została przyjęta przez Ojca i że pośredniczysz w niebiańskiej świątyni jako nasz arcykapłan, aby zbawienie było naszym udziałem każdego dnia. Wielbimy Cię i wywyższamy, Jezu, za Twoją dobroć i za to, czego dokonałeś dla nas. Daj, Panie, abyśmy to w pełni zaakceptowali i przyjęli i aby to zmieniło całkowicie nasze życie. Modlimy się o to w Twoim drogim imieniu. Panie Jezu. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za odsłuchanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do tego, żebyście zostawiali lajki, komentarze, może jakieś pytania i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!